No heart attack, you got a bad, no this and that. This bad won't take her back, no it won't, can't take her back. We got two minutes now before you call my ass again. Yeah. I switched you on the speakerphone. Play this song, just sing along. Da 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 da. I said da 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 da. Sing along. Da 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 da. I said da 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 da. Play this song, just sing along.
Hej, hej kochani, witajcie w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj wychodzimy zaraz z domu, ponieważ będziemy robić badania profilaktyczne, które robimy raz do roku i zawsze robimy je w kwietniu. Zaraz Wam o tym więcej opowiem, bo baski są już po śniadanku, są już w body. E, teraz my jeszcze tylko jesteśmy w piżamach, więc tylko tyle nam zostało. Tutaj Rupert próbuje bardzo, bardzo dostać się do kamery po moich włosach. Rupu, ja nie jestem roszpunką. To się nie uda. A to, co słyszycie w tle, to jest Remuś, który ma nową umiejętność. Zaraz Wam zademonstruję. Remuś staje przy meblach. I albo płacze, bo stanął i, i nie wie co dalej.
Nie może czegoś, nie może sięgnąć telefonu.
Nie może sięgnąć telefonu. Aha, to jest jego problem. I po prostu ca-
Nożyczki tam są.
cały czas, cały czas Remuś teraz staje przy meblach. Proszę, synu, o to chodziło? O, i cisza. Wczoraj dzieci były ubrane bardzo podobnie i myśleliśmy, że Rupert też zaczął stawać przy meblach, ale nie. To cały czas był Remuś. Tutaj jest asekuracja. Spadnie, nie spadnie? Chyba nie spadnie. Jak do tej pory nie spadł. O, za to telefon spadł. Natomiast Rupu siada, raczkuje
Chodź, synek, masz telefon. Patrz, leży sobie.
i klęczy. O. Zobacz, Marce, jak Rupert ładnie usiadł z nogami do przodu.
Bardzo ładnie. Jeszcze ręce podnieś.
No, nie można mieć wszystkiego. Prawda, Rupu? O. Ale na koniec zademonstrował swoją umiejętność, której brat nie posiada. A także klęczenie. Dobrze, dobrze. Ubieramy się i wychodzimy. Marcel tam na dole ogarnia już bobaski. Ja się ubrałam, także czas na <laughs> makijaż i potem czas na szykowanie Marcela. Nie wiem, jak my to kiedyś robiliśmy, że szykowaliśmy się latami, miesiącami, wszędzie się spóźnialiśmy, bo się zawsze wszędzie spóźnialiśmy. Jak nie mieliśmy dzieci, mogliśmy się szykować w tym samym czasie. Mam takie gustowne tutaj uszy królika.
Jak wiecie, mój makijaż nie jest jakiś y, skomplikowany w ogóle. Tak naprawdę to y, nie bardzo wiem, co robię. Mam jakieś kosmetyki, mam pędzle. Chciałabym się kiedyś nauczyć ich prawidłowo używać. Może kiedyś się to wydarzy. Na razie <laughs> nie. Na razie maluję się tak jak umiem. Pytacie też o pielęgnację włosów. Jedyne, co wyciągnęłam z tej pielęgnacji, to to, że zaczęłam myć włosy prawidłowo szamponem, czyli tak jak powinno się myć, czyli nie nakładam szamponu bezpośrednio na włosy, tylko daję do miseczki, tam spieniam i, i myję tą pianą. Ale e, ani nie ogarniam tych odżywek emolientowych, humektantowych, proteinowych, jakiej ja potrzebuję, e, czego moim włosom brakuje, czy tego, czy tamtego. Używam takiej odżywki z Hebe i po prostu używam jej cały czas. Kiedyś będę mieć więcej czasu, to znowu się w to wgłębię. No niestety to trzeba dużo siedzieć, dużo czytać, dużo e, zamawiać produktów, a czasu brak. Nie wiem, czy jesteście z nami na Instagramie, jeżeli nie, no to zapraszam Was. Tutaj na dole będzie odnośnik. Mówiłam Wam ostatnio, że wysypało mnie jak nastolatkę. I jest już lepiej, jest już lepiej, ale nie wiem, czy powód jest po prostu, to jest efekt noszenia maseczek, jest to spowodowane zbliżającą się miesiączką, nie wiem, nie wiem, nie dowiedziałam się, po prostu było, zeszło i przykryję teraz makijażem. Pytacie mnie często o eyeliner, ja mam kreskę permanentną na powiekach, która się wykruszyła przez to, że powinnam ją już bardzo dawno poprawić, więc ją przedłużam. Lada dzień, jak tylko skończę karmić, tą kreskę poprawię i eyeliner nie będzie potrzebny. Więc to, co widzicie, to nie jest eyeliner, to są resztki kreski. W sumie bardzo dobrze się trzyma, jak na to, że powinnam ją poprawić trzy lata temu, może cztery. I już. A najśmieszniejsze w tym wszystkim, że ja się nie widzę w trakcie, jak się maluję. Dopiero teraz się zobaczam. No i właśnie trzeba trochę popoprawiać. Przenieśliśmy się do gorszego światła, więc wyglądam lepiej. E, włosy umyłam wczoraj wieczorem, powiedziałam, że będziemy rano wychodzić. Jest godzina ósma siedemnaście i dzieci już są e, ubrane po śniadaniu w odwrotnej kolejności, bo one jedzą w piżamach i, po, i potem <laughs> te piżamy wyglądają jak wyglądają i dopiero wtedy ich ubieramy w strój dzienny. Więc dzieci są już ubrane, mają zjedzone śniadanie. My, znaczy ja jestem już ubrana i wyszykowana. Jeszcze tylko został Marcel i będziemy wychodzić, także naprawdę to jest wyczyn. Szczególnie, że dzisiaj w nocy ja na przykład miałam e, dwugodzinną przerwę między snem, bo bobaski postanowiły właściwie e, Remuś na początku, że jednak nie zasną od razu po piersi, więc bardzo fajnie było. Dobra, myję zęby i zaraz widzimy się na dole. Tatuś tutaj i bobaski, kresu wytrzymałości. Ale już jestem, już jestem. Zmieniam cię.
Dzieci dzisiaj bez drzemki, chociaż Remuś już widzę, że ma drzemkę. Ale jeszcze Rupuś, tak? Biedne bobaski, co to się dzieje? Co to ci rodzice wymyślili? Jakieś wyjazdy poranne. Śniadania nie o tej godzinie co zawsze. Nastąpiła zmiana. Teraz ja usypiam bobaski. A właściwie sprawiam, żeby y, nie krzyczały. <laughs> Remuś dalej śpi, a Rupert dalej nie śpi. Jak coś to zaśnie w aucie, tylko że za dużo nie pośpi, no bo niestety nasze dzieci są takie, że śpią bujane, więc albo śpią bujane, albo śpią jak samochód jedzie. Jak się samochód zatrzyma i trzeba ich z tego samochodu wyjąć, no to już się budzą. Jak długo jeszcze będziesz dawał radę nieść dwa na raz?
Całe życie.
Ja mam nadzieję, że kiedyś zaczną chodzić po tych schodach. Jesteśmy już po. Dzieci w nagrodę, że rodzice byli na badaniach krwi, dostały po pół rogala. W międzyczasie zrobiliśmy jeszcze zakupy, także no polecam, polecam takie koszyki. Bardzo fajne rozwiązanie. I po raz pierwszy bliźniaki mają swoje własne prywatne wózki. I każde...
Szczególnie jak się zapomniało wózka z domu, to polecasz.
Wcale nie, wcale nie, że zapomnieliśmy, to było zaplanowane. Chcieliśmy, żeby każdy z, bliźniak mógł, z bliźniaków mógł w swoją stronę.
Zgubił skarpetkę jeden.
Mm, standardowo. Mm, już. Bo Rupert też jest team stópki, tak jak mama. Nie? I zawsze wystawia. Ciekawe, jak będziecie wyglądać po zakończeniu jedzenia tego rogala. Marcel poszedł odprowadzić nasze wózki z Biedronki. Ja mam Red Bullkę. O, jest już Marcel i jedziemy dalej na badania. Dzisiaj jest dzień profilaktycznych badań, jak sama mówiłam wcześniej. Jest już główny zainteresowany kierowca. Bez kierowcy nie pojedziemy. Musi, Remuś musiał dostać butelkę z wodą, ponieważ jak mu zabrałam, to płakał rzewnymi łzami. Ale za, zamknęłam.
A, zamknięta. <laughs> Myślałem, się cały oblewa już.
Nie.
Impreza.
Zamknęłam.
Uuu.
Chyba rozpuściliśmy dzieci. Byłam przed chwilą w aptece i kupiłam test ciążowy z takim ładnym bobaskiem. Dlatego, że ja umiem sobie koncertowo wkręcić ciążę. Jestem w tym najlepsza na świecie. Jestem tak dobra, że nawet Marcelowi trochę wkręciłam. Karmię piersią bliźniaki, więc tak naprawdę ta miesiączka ma prawo nie przychodzić. Jest szereg różnych dziwnych objawów, które oczywiście pewnie sobie wkręciłam. Czekaliśmy, czekaliśmy, miesiączka nadal nie przyszła, bo ja mam dość krótkie cykle. No więc kupiłam, kupiłam, zobaczymy. Tym razem zrobimy to tak, jak należy. To tak, jak powinno wyglądać za pierwszym razem. Wtedy nie robiłam, nie nagrywałam tego, jak robiliśmy test ciążowy i bardzo, bardzo tego żałuję. Bardzo mi przykro, że nie mamy nagranej naszej reakcji. A teraz zrobimy to prawidłowo. Ale wydaje mi się, że to będzie tam jedna kreska.
<sighs> Chociaż nie wiem. <laughs> Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Rupert się obudził i, i denerwuje się. My chyba musimy jechać, Marcel, bo tutaj przed nami, e, zaraz wam pokażę, są światełka od przejazdu kolejowego, ale chyba jest zepsute.
Chyba się zepsuły.
Tam się tir zastanawia, porusza się. O, dobra, jedziemy.
Jedziemy.
No więc jedziemy do dziadków. Dziadków nie ma, bo są w pracy. No i zrobimy. A co dalej, to wszystko zależy, co tam będzie. To już ewidentnie będzie nasza ostatnia ciąża, jeżeli ona jest, więc teraz już to trzeba zrobić tak, tak naprawdę porządnie. Aż się deszczyk rozpadał. Dobra, zaraz zobaczymy, co tam <laughs> wyjdzie, ale nie wierzę, nie wierzę, że naprawdę a, znowu mój niepłodnościowy mózg aż tak zadziałał, że znowu wkręciłam sobie, że jestem w ciąży. Serio. Przyjechaliśmy do dziadków, oni są w pracy, także dom jest pusty, Marcel bierze bobaski. No i wchodzimy, wchodzimy, poczekamy, aż wrócą z pracy. Zaraz im napiszemy, że tu jesteśmy, żeby nigdzie nie jechali za daleko po tej pracy, tylko prosto do domu, do wnuczków. Marcel mi zajął łazienkę, więc otworzymy. Jest napisane, że za pięć minut będzie wynik. Zrobimy. Zostawię go na pięć minut i zobaczymy, co tu wyjdzie ciekawego. Także zaraz zobaczymy. Tam go położyłam. Nie patrzę na niego. Także za cztery minuty zobaczymy. Marcel, ty też nie patrzysz.
A ja spojrzę.
Nie! <laughs> Przyjdziemy za cztery minuty. Kolejni chętni, tak? Kolejni. Idziesz, Lemuś, zobaczyć? Idę. A tu się coś zadziało.
Trochę utknąłem. Chodź.
Też bym chciał zobaczyć. Idę.
Spotkanie bliźniacze. Nie, wyminięcie.
Wszyscy w kuchni. Idź, Marcel, zobaczyć. Hmm, jedna kreska.
Nie miałbym takiej twarzy, przyznam wszystko.
Hmm, nie.
Nie, jedno. Jak morda strzela.
Nic tu nie ma. Tutaj przy lepszym świetle też ewidentnie jedno.
Nie da się ukryć.
Marzena?
Jedna kreska.
Zbudowane.
Żeby nie spadły.
Bo łatwiej spaść niż wejść.
A jak widać, wejść też nie jest trudno. Schodek jest za mały, nie? W domu już byś wlazł na ten schodek. O, no tu też.
O, wchodzi. Jedną nóżką tylko, tak?
Ach, Remuś. Remuś, czy tak wolno? Wolno. Tak jak mówiliśmy, odkąd się nauczył stawać, to teraz już tylko staje. Nie wiesz co dalej? Remuś tutaj na huśtawce. Rupuś przyszedł do brata. Nasze słodkie bubaski.
Wypuśćcie Remka może. <laughs> Chcę do brata iść.
Remuś, ty się ciesz, że ty masz pasy zapięte. Na zdrówcio, synu.
Wypuść go. <laughs>
Gotowaliśmy dzieciom jajeczka na twardo. Zrobiliśmy im takie prowizoryczne podnóżki, które się przesuwają.
Oj. Synu?
Jajeczko wchodzi całkiem nawet dobrze. Tata przyniósł jeszcze resztę bułeczki, którą dzisiaj jadły. I zaraz jeszcze dołożę nawet bułeczkę. A potem pomyślimy o obiadku. Nagrywam to pięćdziesiąty ósmy raz, naprawdę. Mieliśmy podejście z Marcelem, miałam podejście na dole, miałam podejście sama kilka dni temu w sypialni, nie wiem, rozgaduję się na wiele minut, a tak naprawdę trzeba w krótkich słowach podsumować <sighs> i tyle. Ostatni raz, naprawdę. Ostatni raz i, i to, co tutaj będzie, to po prostu dodaję, nieważne. A więc to, co widzieliście przed chwilą we vlogu, wydarzyło się już kilka dni temu. W międzyczasie dostałam okres, on się właściwie już kończy, więc na pewno na sto procent ten test pokazał sytuację tak, jak wygląda rzeczywiście. Bo oczywiście gdzieś tam z tyłu głowy e, pojawiały się myśli, że może za szybko, a może test był wadliwy, a może to, a może tamto. Nie. Na pewno, na pewno nie jestem w ciąży. Czy jest przykro? No troszkę przykro było, bo oczywiście, tak jak to na mnie przystało, no już sobie myślałam, że będziemy mieć tą naszą wymarzoną córeczkę, będziemy rodziną wielodzietną i w ogóle super fajnie, może mi się uda rodzić naturalnie, <laughs> no zobaczę, jak to będzie być w pojedynczej ciąży, no w ogóle fajnie, fajnie, że taki cud nam się zdarzył. Ale się nie zdarzył. Byłoby nam trudno, naprawdę, więc Dobrze wyszło, dobrze wyszło, że na tym teście pojawiła się tylko jedna kreska. Chłopcy mieliby półtora roku, kiedy miałabym termin porodu. Musielibyśmy kupić większe auto, być może większe mieszkanie, może domek jednorodzinny. Naprawdę bardzo, bardzo dużo zmian czekałoby nas w życiu. No i byłoby nam ciężko, naprawdę byłoby nam ciężko z trójką dzieci, więc to nie jest dobry czas teraz. Jeżeli spotka nas w życiu jakaś spontaniczna ciąża, to mam nadzieję, że to będzie jednak za kilka lat, że chłopcy jednak troszkę, troszkę podrosną. No i tyle. Udało mi się to szybko podsumować. O matko, naprawdę. Proszę bardzo. E, chciałam właśnie nagrać, że <laughs> Rupert posiadł umiejętność siedzenia. Włączyłam kamerę i, i wam pokazał. Idzie Remuś. O, tak się dzieje. Tak się dzieje, jak ja usiądę na ziemi. Są boba... Nie zjadaj bratu głowy. Chcieliśmy się pożegnać. Ale chyba musimy się szybko żegnać, bo Rupert tutaj konsumpcję, konsumpcję urządza. O, Remuś już nas zostawił. Tylko jest Rupercik. Trzymajcie się cieplutko, kochani. Widzimy się bardzo niedługo. Marcel tutaj <laughs> rozśmiesza Ruperta. Chciałam wam tylko przypomnieć, że zaczęliśmy nową serię e, o polecajkach. Tutaj u góry będzie odnośnik do niej. Pamiętajcie o subskrypcjach, o lajkach, o komentarzach i widzimy się bardzo niedługo w najnowszym vlogu. Cześć!